Gramy w Escape Animal Head właśnie, więc chodźmy, chodźmy do tego labiryntu. Jest jakiś goryl, dobra. Szybko uciekam. O nie, dwa. Dobra, szybko. Dwa. A! A, on mnie zabił, co jest? Dobra. Jeszcze raz, dobra. Tym razem szybciej. Prawie nie złapał 3. Dobra, teraz są dwa. Zrobię lepszy rozpęd. Wow! Ale to było dobre, dobra. Skaczę teraz tu, tu, tu. Wow. Ten parkour jest bardzo ciężki, dobra. O nie, to jest kolejna głowa goryla, którą na pewno wybrali trudniejszą, więc to dlatego ja przejdę tą, dobra. Nie! Ta głowa była za duża. Jeszcze raz. Co? Muszę przechodzić od nowa ten parkour, co jest? Dobra. Dobra. Dobra, ona poszła tędy, więc ja idę. Wow! Szybko. Uff. Kolejna głowa, tam była goryla, dobra. Może za każdym razem będą inne zwierzęta, dobra? Dobra, słyszę znowu to goryle, dobra. Ja uciekam, ja uciekam, dobra. Pierwszy poziom. Przeszedłem pierwszy poziom, pora na drugi, dobra. Drugi poziom wygląda w taki oto sposób, dobra. Fajna grafika. Nie, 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 nie. To znowu ten goryl, dobra, szybko. Szybko na to czerwone, co? Co teraz? Dwie głowy na sobie, co jest, co jest, co jest? Szybko, tam jest czerwona podpórka, szybko. Teraz ten ciężki parkour, wow. Dobra. O, dobra, tędy. Szybko, ja uciekam. Dobra. Wow, on jest tutaj, dobra, szybko. Szybko. I checkpoint, dobra. Mam ten checkpoint teraz. Wow. Szybko, szybko. Ja uciekam, ja uciekam. Dobra, szybko. Uff. O nie, o nie, o nie. Pamiętajcie, żeby zostawić I subskrypcję szybko. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. O nie, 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 nie. Teraz w prawo. Dobra. O nie, dobra, teraz tędy. O nie, teraz tędy. O nie, o nie, o nie! O nie, super. Co było potem? Głowa. Dobra. Dobra, teraz muszę zrobić taki rozpęd. Wow! Ej, co to było? Jeszcze raz. Dobra. Dobra, zrobię taki coś. I tutaj była dziura. Wow, dobra. Trzeci poziom. Dobra. Co teraz będzie czekało? Dobra. Jestem ciekawy. Co to jest? Czy to jest 2D? Czy to jest świat 2D? Nie, tutaj są te głowy! Co jest? Co jest? Dobra. O nie. A! On mnie zjadł. Nie wierzę. Dobra. To jest świat 2D, no i dobra. To jest świat 2D, więc to będzie w miarę proste, dobra. Wow, ja uciekam. Wow. Jestem prawdziwym Mario. Ładnie! Co za ze mnie Madzia, skoro wpadłem do otchłani. Ale teraz, bo... O nie! O co to było? Ale teraz mogę się poczuć jak Mario. Wow! Dobra. Udaję, że to są te grzybki. Wow! Dobra. Kolejny checkpoint. Dobra, wow! Dobra. Dobrze, teraz przeskoczę taki parkour. No też tędy. O nie! O nie! O! Uff, dobra. Wow! Dobra. Czuję się jak Mario tutaj, dobra. Czuję się tutaj jak Mario, naprawdę. O! Dobra, to była pułapka, ale się nie nabrałem, dobra. O, co to jest? Wow! Ale mnie to wybiło. Wow. A nie! Co to było? No co to było? Dobra. O nie! Wpadłem do otchłani. Zginąłem. Dobra. Dobra, muszę teraz jeszcze raz. Wow! Kolejny wow! Dobra. Czuję się jak prawdziwy Mario. Wow! O nie! No co to było? Nie, nie kliknąłem w to. Nie kliknąłem to, widzowie. No kurczę, dobra. Wow! Uwaga, wow! No dobra.
Dobra. O nie, no co ja robię? O nie! No co to było? Jeszcze raz, dobra. Wow! Wow! Dobra. Wow! Ale mnie to wybiło. Wow! Dobra. O, checkpoint kolejny, dobra. To są jakieś kwadraty obracające się, dobra. Dobra. Wow, nie! Dobra, zginąłem. Zginąłem. Jeszcze raz, dobra. Dobra. Dobra, wow! O nie! Nie wpadłem, co jest? Co jest, ja wpadłem, dobra. Jeszcze raz ja muszę. No! No ile ja będę jeszcze to przechodził, no. Trudno, dobra. Muszę się trochę przez chwilę poczuć jak Mario, dobra. O nie, tu była głowa, nie! Ile jeszcze będę to przechodził, bo ja nie rozumiem, dobra. Dobra, wow. Wow! O nie! Dobra, jeszcze raz, dobra. Wow! O dobra, wow! No nie! No nie, co to miało być? Dobra. No dobra. Dobra. Teraz najcięższa rzecz, dobra. O, dobra. O nie, no wpadłem! A może trzeba wskoczyć na górę i tam? Dobra. Próbuję tak zrobić, dobra. No. No nie! No co jest grane? Jeszcze raz muszę to przejść, dobra. O wow, ale to zrobiłem. Dobra. Wow. No nie! No czemu ja ciągle tam wpadam? Dobra, jeszcze raz. No nie! No nie, co to miało być? Zginąłem, kolejny. Teraz 20. raz, dobra. Dobra, wow!
O, wreszcie. Wreszcie mi się udało. I czwarty poziom. Czwarty poziom już, dobra. Czwarty stadion, dobra. Dobra. Teraz skaczę tu. O, dobra, wow. Jest. Wow. Dobra, wow. Wow. Wskoczyłam mu na głowę, no i dobra. O, tam kogoś złapał już. Goryl, dobra. Wow. Nie, ja wpadłem. Dobra, nie muszę się denerwować, bo to był mój pierwszy raz tutaj. Dobra. Dobra, wow. Spróbujmy teraz, wow. Dobra. Dobra. O, dobra, wow. I teraz brawo! Miałem rację, a co się stanie, kiedy ja wybiorę lewo? Może tam będzie ten zły goryl, czy może coś innego, dobra. Ale ja nie chcę się tego dowiedzieć. Wow! Wow, nie! Co ja zrobiłem? B. <laughs> Zginąłem. Drugi. Drugi raz zginąłem, dobra. Muszę teraz przejść ten prosty parkour. To jest ciężka rzecz. Wow! Wow! O, wow, wow! Jest, było. Ten goryl zaliczył. Wow! Dobra, szybko rano. Szybko ja uciekam. Co to jest? Dobra. No nie! W złym momencie. W złym momencie to było. No nie! No co to było? Dobra, wow! Wow, ale to było dobre. Dobra, wow, ale to było dobre. Co to jest? Dobra. A tam jest... O, tam jest kolejny stadion. Wow! O nie. Zginąłem. Dobra, jeszcze raz muszę tu przejść. No dobra, jeszcze raz, ale wtedy... Chwila. Teraz! Wow. Nie! Co ja zrobiłem? Dedłem. Dedłem. Kolejny raz. Chyba już czwarty. Czwarty raz dedłem, dobra. Dobra, wow, ale to było dobre, dobra.
Dobra, zrobiłem to. Ale widzowie, gierka była naprawdę fajna. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I widzimy się w następnym odcinku.